Poranne słońce malowało lasy Bieszczadów odcieniami złotej bursztynowej barwy. Powietrze było rześkie, z pierwszymi oznakami nadchodzącej jesieni, a delikatny wiatr niósł słodki zapach sosnowych igliwi przez drzewa. Marek Andrzejewski poprawił pasek od aparatu, gdy szedł przez znane mu ścieżki leśne. Jako fotograf przyrody spędził niezliczone poranki w tych lasach, ale dzisiaj coś czuł, że jest inaczej. Las był cichszy niż zwykle, zwykły chór ptaków i szelest liści wydawał się stłumiony, zastąpiony niezwykłą ciszą, która sprawiała, że skóra Marka drżała. Zatrzymał się, wsłuchując się uważnie w subtelne dźwięki wokół siebie. Wtedy to usłyszał cichy jęk, ledwie słyszalny, ale pełen bólu, który przykuł jego uwagę. To nie był dźwięk żadnego z leśnych stworzeń, które znał. Podążając za dźwiękiem, Marek ostrożnie stąpał po opadłych pniach i przepychał się przez gęste zarośla. Jego serce biło szybciej z każdym krokiem, wiedząc, że w tych lasach nieoczekiwane spotkania mogą być niebezpieczne. Jęki stawały się coraz głośniejsze, gdy zbliżał się do małej polany. To, co zobaczył, zatrzymało go w miejscu. Na wilgotnej trawie leżał młody czarny niedźwiedź, przewrócony na bok. Jego ciemne futro było zbite krwią, a jedna z tylnych nóg była poważnie ranna. Marek, doświadczony fotograf, dostrzegł ślady brutalnego ataku. Ślady dużych łap na miękkiej ziemi mówiły jasno, musiał to być atak rysia, ale w jakiś sposób mały niedźwiadek zdołał uciec. Ręce Marka zadrżały, gdy obserwował scenę. Niedźwiadek był mały, prawdopodobnie miał tylko 6 miesięcy. Jego klatka piersiowa unosiła się i opadała szybkim, płytkim oddechem, a oczy były zamglone bólem i strachem. Nie było w pobliżu matki, co było bardzo nietypowe i niepokojące. Młode niedźwiadki zwykle pozostają z matką przez co najmniej 1,5 roku. Ten był sam, bezbronnym i zagrożonym stworzeniem. Lata doświadczenia w pracy z dziką przyrodą nauczyły Marka, że nie należy ingerować w naturalny porządek rzeczy. Zasady były jasne: zachowuj dystans, nie interweniuj, pozwól naturze podążać swoją drogą. Ale patrząc na trudności małego niedźwiadka, zaczynał wątpić w te zasady. Niedźwiadek miał poważne rany, jego oczy były zapadnięte z pragnienia, a czas uciekał. Pomoc była oddalona o 4 godziny marszu przez trudny teren do najbliższej kliniki weterynaryjnej w Sanoku, a telefon satelitarny Marka nie miał sygnału. Bez pomocy niedźwiadek nie przeżyłby kolejnego dnia. Drapieżniki go znajdą lub zginie od swoich ran. Ta myśl ściskała serce Marka. Marek uklęknął, utrzymując bezpieczną odległość, oceniając sytuację. Niedźwiadek ważył może 10 kilogramów, ale nawet mały niedźwiadek to dzikie zwierzę z pazurami i zębami. Ryzyko, że zostanie ranny, było realne. Ponadto ingerowanie w dziką przyrodę było niezgodne z przepisami, za które Marek mógłby ponieść poważne konsekwencje.
Jednak patrząc, jak niedźwiadek wydaje kolejny słaby jęk, coś głębszego niż zasady budziło się w jego sercu. To już nie była kwestia przestrzegania procedur, to była decyzja między odejściem a podjęciem działania. Oczy niedźwiadka spotkały się z jego, a w tej chwili Marek dostrzegł w nim nie tylko dzikie zwierzę, ale istotę żyjącą, desperacko potrzebującą pomocy. Delikatnymi ruchami wyjął drogi sprzęt fotograficzny z plecaka. Tysiące złotych wartych akcesoriów musiały zostać ukryte wśród drzew. Teraz potrzebował przestrzeni na coś ważniejszego. Wyciągnął apteczkę pierwszej pomocy i zapasy wody. Przygotowywał się do podróży, która miała być najtrudniejszą w jego życiu. Myśli Marka były jasne, niektóre momenty w życiu wymagają złamania zasad, a ten był jednym z nich. Decyzja zapadła, zabierze rannego niedźwiadka do pomocy, bez względu na osobisty koszt. Marek działał szybko, w miarę jak poranne słońce wznosiło się coraz wyżej na niebie. Każda minuta była cenna, a on wiedział, że nadchodzące godziny wystawią go na próbę. Jego ręce poruszały się z determinacją, gdy przekształcał plecak fotograficzny w zestaw survivalowy. Batony energetyczne, butelki wody i podstawowe materiały medyczne były niezbędne na nadchodzącą podróż. Z delikatnymi ruchami podszedł do rannego niedźwiadka. Młody niedźwiedź patrzył na niego zmęczonymi oczami, ale był zbyt słaby, by się bronić. Marek ostrożnie zbadał jego rany. Uszkodzenie nogi było poważniejsze, niż początkowo myślał. Z bliska widział głębokie rany na tylnej nodze niedźwiadka, wciąż krwawiące. Używając czystej wody z butelki, Marek delikatnie przemył rany. Niedźwiadek drgnął, ale pozostał zaskakująco spokojny, jakby rozumiał, że ten dziwny człowiek nie ma zamiaru mu zaszkodzić. Z apteczki wyciągnął chusteczki antyseptyczne i gazę. Jego szkolenie w zakresie pierwszej pomocy w dzikiej przyrodzie nauczyło go podstaw, ale leczenie niedźwiedzia było zupełnie inną sprawą. Pracował metodycznie, oczyszczając rany najlepiej, jak potrafił, i owijając nogę ochronną gazą. Bandażowanie nie utrzyma się długo, ale mogło pomóc w zapobieganiu dalszym obrażeniom podczas podróży. Trasa do Sanoka miała być wyzwaniem. Marek studiował mapę topograficzną, śledząc palcem możliwe ścieżki. Najkrótsza trasa prowadziła przez gęsty las i strome grzbiety. Dłuższa, łagodniejsza droga dodałaby kilka godzin do ich podróży. Czas był krytyczny, ale równie ważne było zapewnienie sobie sił, aby móc nieść niedźwiadka. Po starannym rozważeniu wybrał środkową trasę, która łączyła szybkość z bezpieczeństwem. Zdjął gruby flanelowy sweter, zostawiając tylko lekką koszulkę, mimo chłodnego poranka. Wędrówka szybko go rozgrzała. Przerobił koszulkę na prowizoryczną chustę, coś, co pomogłoby rozłożyć wagę niedźwiadka na plecach i klatce piersiowej. Niedźwiadek musiał być zabezpieczony, ale też miał mieć możliwość swobodnego oddychania podczas długiej podróży. Spoglądając w niebo, Marek ocenił pogodę. Poranne, czyste niebo powoli wypełniały chmury.
Prognozy przewidywały popołudniowe deszcze, co nadawało podróży jeszcze większą pilność. Wilgotne warunki sprawiłyby, że leśna ścieżka stanie się niebezpieczna, a utrzymanie ran niedźwiadka w suchym stanie byłoby jeszcze trudniejsze. Spojrzał na zegarek, było tuż po 8 rano. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, mogli dotrzeć do kliniki weterynaryjnej wczesnym popołudniem, ale Marek wiedział z doświadczenia, że w dzikiej przyrodzie rzadko kiedy wszystko idzie zgodnie z planem. Musiał utrzymać tempo, oszczędzać energię i być czujnym na wszelkie oznaki niebezpieczeństwa. Zanim podniósł niedźwiadka, Marek poświęcił chwilę na uspokojenie się. Zadanie, które go czekało, wymagało od niego każdej cząstki fizycznej i psychicznej siły. Zwinął ramiona, rozciągnął nogi i wziął kilka głębokich oddechów. Chłodne powietrze leśne napełniało jego płuca, pomagając uspokoić jego szybkie myśli. Ostatni krok był najważniejszy. Marek musiał unieść i zabezpieczyć rannego niedźwiadka, nie sprawiając mu większego bólu ani nie wywołując jego naturalnych odruchów obronnych. Mówił spokojnym, uspokajającym tonem, gdy zbliżał się, pozwalając niedźwiedziowi oswoić się z jego głosem. Z ostrożnymi ruchami włożył prowizoryczną chustę pod ciało niedźwiadka. Młody niedźwiedź jęczał, ale pozostał zaskakująco współpracujący, być może zbyt słaby, by się opierać, lub w jakiś sposób wyczuwając intencje Marka, by pomóc. Gdy Marek przygotowywał się do podniesienia niedźwiadka, wyszeptał cichą modlitwę. Przed nimi była podróż, która wystawi ich obojgu na próbę, ale nie było już odwrotu. Ich przetrwanie zależało od siebie nawzajem, nieprawdopodobne partnerstwo, które zrodziło się z desperackich okoliczności. Pierwsze kroki były najtrudniejsze. Gdy Marek uniósł rannego niedźwiadka w prowizorycznej chuście, jego waga osiadła na plecach i ramionach jak ciężki plecak. Niedźwiedź napiął ciało, ale pozostał zaskakująco spokojny, jego trudny oddech był ciepły na karku Marka. Poranny las rozciągał się przed nimi labirynt drzew i zarośli, który wystawi ich determinację na próbę z każdym krokiem. Po pierwszych 15 minutach Marek odkrył prawdziwe wyzwanie, jakie wiązało się z noszeniem dzikiego zwierzęcia przez teren leśny. Każdy krok wymagał ostrożnego balansu. Waga niedźwiadka zmieniała się nieprzewidywalnie przy każdym ruchu, zmuszając Marka do ciągłego dopasowywania postawy. Jego mięśnie paliły, gdy omijał niskie gałęzie i przewrócone pnie drzew. Leśna ziemia pokryta śliskimi liśćmi jesiennymi wymagała pełnej uwagi, by utrzymać pewność kroku. Początkowy strach niedźwiadka powoli ustępował, gdy wędrowali przez las. Jego napięte ciało zaczęło nieznacznie się rozluźniać, chociaż Marek czuł szybkie bicie jego serca na plecach. Zaufanie, które budowało się między nimi, było subtelne, ale niezaprzeczalne. Kiedy Marek musiał zatrzymać się, by sprawdzić kierunek lub napić się wody, młody niedźwiadek pozostał spokojny, czasami wydając ciche dźwięki, które zdawały się być pytające. Po pierwszej godzinie, pomimo chłodnego poranka, koszulka Marka była przesiąknięta potem.
Jego ramiona bolały od ciągłego napięcia, a nogi lekko drżały przy każdym wzniesieniu. Teren leśny nie okazywał litości, grube zarośla zmuszały go do dłuższych obejść, a strome wzniesienia sprawiały, że oddychał ciężko. Jednak Marek szedł naprzód, wiedząc, że każdy krok przybliża ich do pomocy. Nawigacja okazała się trudniejsza, niż się spodziewał. Gęsta korona drzew nad nimi utrudniała utrzymanie stałego kierunku za pomocą słońca. Marek musiał często zatrzymywać się, by sprawdzić mapę i kompas, a cenne minuty uciekały z każdą przerwą. Dłuższa trasa, którą wybrał, zapewniała łatwiejszy teren, ale kręta ścieżka czasami sprawiała, że wątpił w swój kierunek. Pogoda zaczęła się zmieniać, czyste niebo powoli znikało za szarymi chmurami. Zmieniające się ciśnienie atmosferyczne przyniosło silniejszy wiatr, który szumiał w drzewach, niosąc ze sobą zapach deszczu. Marek wiedział, że muszą poczynić znaczący postęp przed nadejściem burzy. Mokre warunki uczyniłyby ich podróż znacznie bardziej niebezpieczną. Małe zwycięstwa oznaczały ich postęp. Za każdym razem, gdy pokonywali wzgórze lub przechodzili przez szczególnie trudny odcinek terenu, Marek czuł przypływ satysfakcji. Niedźwiadek wydawał się wyczuwać te momenty, jego oddech stawał się spokojniejszy podczas krótkich odpoczynków. Podczas jednej z takich przerw Marek zauważył, że niedźwiadek zaczął wydawać ciche dźwięki przypominające mruczenie, które rozpoznał z badań nad dziką przyrodą jako sposób komunikowania się młodych niedźwiadków z matkami. Niezwykła więź, która powstawała między nimi, rosła z każdą pokonaną milą. Gdy Marek musiał wspiąć się po przewróconym drzewie, niedźwiadek instynktownie dostosował swoją pozycję, co umożliwiło wykonanie tego trudnego manewru. Te małe momenty współpracy były niemal cudowne, jakby młody niedźwiadek rozumiał ich wspólny cel w tej podróży. Nowe przeszkody pojawiły się, gdy posuwali się naprzód. Część zaplanowanej trasy była zablokowana przez osuwisko kamieni, zmuszając ich do zmiany drogi przez gęstszy las. Alternatywna ścieżka prowadziła przez szereg stromej, wijącej się drogi, która wystawiła wytrzymałość Marka na próbę. Każdy krok musiał być starannie wybrany, ponieważ upadek mógłby skończyć się katastrofą dla nich obojga. Pod koniec pierwszej godziny Marek poczuł, jak jego ciało zaczyna okazywać oznaki zmęczenia. I wciąż pokonali tylko niewielką część drogi do Hamilton. Oddech niedźwiadka stawał się coraz cięższy, a prowizoryczny bandaż na jego nodze wymagał uwagi, ale poddanie się nie wchodziło w grę. Przeszli zbyt daleko, a zaufanie, które między nimi rosło, wydawało się zbyt cenne, by je porzucić. Las przed nimi zdawał się rozciągać w nieskończoność, ale determinacja Marka rosła z każdym krokiem. Każdy postęp był małym zwycięstwem, a każda mila była świadectwem niezwykłej więzi między człowiekiem a dzikim stworzeniem, połączonymi przez okoliczności i przetrwanie. Po 3 godzinach wędrówki zmęczenie zaczęło odbijać się na ciele Marka, każde mięśnie wołały o pomoc przy każdym kroku, ramiona zesztywniały od ciągłego ciężaru, a nogi drżały od trudności w poruszaniu się po nierównym leśnym terenie.
Fizyczne wyzwania związane z noszeniem rannego niedźwiadka pchały go na granice jego możliwości. Stan niedźwiadka niepokoił Marka coraz bardziej, z każdą mijającą godziną. Choć niedźwiadek pozostał zaskakująco spokojny, jego oddech stawał się coraz płytszy i nieregularny, a prowizoryczny bandaż na nodze był całkowicie przesiąknięty. Marek czuł, jak temperatura ciała zwierzęcia rośnie. Podczas krótkiego odpoczynku wykorzystał ostatnią czystą chusteczkę, by na nowo opatrzyć ranę. Niedźwiadek patrzył na niego oczami, które wydawały się pełne zarówno zaufania, jak i bólu, wzbudzając w sercu Marka coś głębokiego. Stromy wąwóz zablokował ich drogę, zmuszając ich do przejścia wzdłuż krawędzi, by znaleźć bezpieczne przejście. Ominięcie przeszkody zabrało im cenny czas i energię. Buty Marka poślizgnęły się na luźnych kamieniach, a każdemu prawie upadkowi towarzyszył strzał paniki w jego ciele. Niedźwiadek wyczuł napięcie, przyciskając się mocniej do pleców Marka, jakby próbując pomóc utrzymać równowagę. Ich więź rozwinęła się już daleko poza relację noszącego i ładunku. Kiedy Marek mówił spokojnie do niedźwiadka podczas krótkich postojów, ten odpowiadał delikatnymi ruchami i cichymi dźwiękami. Te momenty komunikacji wydawały się niemal nadprzyrodzone, jakby ich wspólna trudność przełamała naturalne bariery między człowiekiem a dzikim zwierzęciem. Grzmoty burzy dobiegały z oddali, a wiatr niósł wyraźny zapach nadchodzącego deszczu. Marek wiedział, że muszą znaleźć schronienie, zanim burza nadejdzie. Rany niedźwiadka musiały pozostać suche, a jego wyczerpane ciało nie poradzi sobie w śliskich warunkach. Jednak las oferował małą ochronę przed nadchodzącą burzą. Gdy fizyczne zmęczenie zaczęło go przytłaczać, Marek znalazł siłę w niespodziewanym źródle zaufaniu, jakie ranny niedźwiadek pokładał w nim, które stało się jego motywacją. Za każdym razem, gdy rozważał zatrzymanie się, czuł bijące serce niedźwiadka na plecach, przypomnienie o życiu, które zależało od jego wytrwałości. To już nie chodziło tylko o uratowanie dzikiego zwierzęcia. Stało się to świadectwem głębi współczucia i siły ludzkiego ducha. Las stawał się coraz gęstszy, stawiając przed nimi nowe wyzwania. Kolczaste krzewy raniły ubrania Marka, a niskie gałęzie zmuszały go do kucania, starając się utrzymać cenny ładunek. Każda przeszkoda odbierała mu coraz więcej energii, ale mimo wszystko znajdował siłę, by iść dalej. Jego świat zawęził się do prostego rytmu stawiania kroków, każdy następny krok był jakby wyzwaniem. Mimo tego, niedźwiadek pozostał wiernym towarzyszem, a jego ciche jęki nie były już tylko oznaką bólu, ale zdawały się niosły również otuchę. Kiedy kroki Marka zaczynały słabnąć, niedźwiadek lekko przesuwał swój ciężar, pomagając mu odzyskać równowagę. Ich przetrwanie stało się splecioną ze sobą walką, w której każde z nich zależało od drugiego w tej wyścigu z czasem. Kiedy zbliżało się popołudnie, fizyczne zapasy Marka były na wyczerpaniu, ale jego determinacja tylko rosła.
Zaufanie, jakim obdarzył go ten dziki zwierz, jego życie w jego rękach, obudziło coś pierwotnego w nim. Każdy krok do przodu stawał się aktem sprzeciwu wobec zmęczenia, każda mila triumfem woli nad fizycznymi ograniczeniami. Popołudniowe niebo zrobiło się mroczne, a pierwsze ciężkie krople deszczu zaczęły padać. Marek poczuł, jak niedźwiadek drży na jego plecach, jego temperatura ciała spadała w zimnym deszczu. Bandaż na nodze zwierzęcia całkowicie przesiąkł, a oddech niedźwiadka stawał się coraz bardziej ciężki. Ich sytuacja stawała się coraz bardziej dramatyczna z każdą minutą. Deszcz szybko zamienił leśny grunt w zdradliwą powierzchnię. Spadające liście stały się śliskie pod butami Marka, a gleba zamieniała się w błoto, które wciągało jego stopy z każdym krokiem. Jego nogi, już wyczerpane, zaczęły drżeć niekontrolowanie. Każdy krok wymagał ogromnej koncentracji, by nie upaść. Jego wzrok zaczynał się zamazywać od zmęczenia, godziny noszenia rannego niedźwiadka wyczerpały ostatnie pokłady sił. Jego ramiona płonęły bólem, a mięśnie pleców kurczyły się w bolesnych skurczach. Waga, która początkowo wydawała się do zniesienia, teraz stała się nie do udźwignięcia. Stan niedźwiadka pogarszał się szybko, a jego ciche jęki stawały się coraz słabsze, a ciało drżało nieustannie. Marek czuł, jak serce zwierzęcia bije nieregularnie na jego plecach. Zaufanie, które zbudowali podczas tej podróży, sprawiało, że te oznaki pogorszenia stawały się jeszcze bardziej poruszające. Mówił delikatne słowa otuchy, choć jego głos łamał się z powodu emocji i zmęczenia. Piorun przeciął niebo, a za nim rozległ się ogłuszający grzmot. Intensywność burzy rosła, zamieniając las w labirynt wiatrów i deszczu. Marek desperacko szukał schronienia, wiedząc, że muszą chronić rany niedźwiadka przed ulewą. Powalone drzewo stworzyło małe naturalne schronienie i ostrożnie wsunął ich pod nie. Podczas tego krótkiego odpoczynku Marek sprawdził rany niedźwiadka. Widok sprawił, że jego serce zatonęło. Rana zaczęła wykazywać oznaki infekcji, a oczy niedźwiadka były matowe z gorączki. Czas się kończył. Nie mogli sobie pozwolić na czekanie na poprawę pogody, bez natychmiastowej pomocy medycznej wszystkie ich wysiłki poszłyby na marne. W tej chwili bliskiej rozpaczy Marek znalazł siłę, której nie wiedział, że posiada. Myśl o porażce, teraz, po tym wszystkim, rozpaliła w nim niezłomną determinację. Zdjął swój ostatnią suchą warstwę odzieży owinął wokół drżącego niedźwiadka. Jego własny komfort przestał mieć znaczenie, liczyło się tylko ich wspólne przetrwanie. Przez deszczową zasłonę Marek dostrzegł coś, co sprawiło, że jego serce zabiło szybciej. Przerwa w linii drzew sugerowała, że zbliżają się do krawędzi lasu. Cywilizacja była tuż za tymi drzewami, a klinika weterynaryjna nie mogła być daleko. To przeczucie nadziei dodało mu energii, odsuwając zmęczenie, które zaczynało go przytłaczać. Ostatni odcinek okazał się najtrudniejszy. Burza osiągnęła szczyt swojej intensywności, przekształcając małe strumienie w wartkie wody, które blokowały im drogę.
Marek brnął przez wody sięgające mu po kolana, każdy krok to walka z siłą wody i błota. Niedźwiadek przycisnął się do niego, szukając ciepła i bezpieczeństwa w tych przerażających chwilach. Ich wspólne przeżycia stworzyły więź, która wykraczała poza naturalny porządek. Gdy Marek się potknął, niedźwiadek instynktownie przesuwał swój ciężar, pomagając mu odzyskać równowagę. Kiedy drżenie zwierzęcia nasiliło się, Marek zaczął cicho nucić, gest, który zdawał się uspokajać ich oboje. Przestali być tylko człowiekiem i dzikim zwierzęciem, stali się partnerami w przetrwaniu. Gdy w końcu dotarli do krawędzi lasu, światła Hamiltonu pojawiły się w oddali przez deszcz. Widok ten niemal powalił Marka na kolana z ulgi. Udało się. Przetrwali dziką naturę, a pomoc była w zasięgu ręki. Niedźwiadek lekko się poruszył, jakby wyczuwając zmianę w ich sytuacji. Jego serce, choć słabe, pozostało miarowe na plecach Marka. Marek ledwo utrzymał się na nogach, gdy przekroczył próg kliniki weterynaryjnej. Nagle jasne światła fluorescencyjne i ciepło budynku stanowiły szok w porównaniu do ich wcześniejszej tułaczki w dziczy. Pracownicy ruszyli w ich stronę, ich twarze wyrażały mieszankę szoku i troski na widok mężczyzny niosącego rannego niedźwiadka. Główna weterynarz, dr Sara Miller, natychmiast przejęła kontrolę nad sytuacją. Jej doświadczone ręce ostrożnie zdjęły niedźwiadka z prowizorycznego nosidła Marka i położyły go na stole do badań. Niedźwiadek, zbyt słaby, by stawiać opór, leżał nieruchomo, a zespół medyczny szybko ocenił jego stan. Ich twarze zrobiły się poważne, gdy odkryli rozległość obrażeń. Wstępne badanie ujawniło poważne uszkodzenie tylnej nogi, niebezpieczny poziom odwodnienia oraz rosnącą gorączkę spowodowaną infekcją. Dr Miller działała błyskawicznie, wkładając kroplówkę, aby dostarczyć niezbędne płyny i antybiotyki. Oczy niedźwiadka, teraz zamglone gorączką, szukały wzroku Marka przez pokój. Nawet w swoim osłabionym stanie, niedźwiadek wydawał się szukać pocieszenia u człowieka, który przyniósł go w bezpieczne miejsce. Czas stał się nieostry, pełen procedur medycznych i napiętych momentów. Zespół weterynaryjny oczyścił i odpowiednio opatrzył rany, podał leki i monitorował funkcje życiowe niedźwiadka. Każda minuta niosła nowe wyzwania, ponieważ walczyli o ustabilizowanie tego niezwykłego pacjenta. Infekcja rozprzestrzeniła się bardziej, niż początkowo przypuszczano, zagrażając przeżyciu zwierzęcia. Marek obserwował z kąta sali, zapominając o swoim własnym zmęczeniu w obliczu tej krytycznej chwili. Jego ubrania przesiąkły wodą z deszczu, a mięśnie krzyczały z bólu, kiedy się poruszał, ale to już nie miało znaczenia. Jedyne, co się liczyło, to małe życie walczące o przetrwanie pod jasnymi światłami medycznymi. Doktor Miller podeszła do Marka z wyważoną miną. Wyjaśniła, że kolejne 24 godziny będą kluczowe. Niedźwiadek stracił dużo krwi, a infekcja była poważna. Jednak młody wiek niedźwiadka i niezwykle szybkie dostarczenie go do opieki medycznej dawały nadzieję.
Czasami, dodała cicho, wola życia, którą wykazuje. Dli, ale bogaty w naturalne źródła pożywienia. Rankiem, w dniówy, Marek stał z zespołem ochrony przyrody w wybranym miejscu. Niedźwiadek, teraz w pełni zdrowy i znacznie większy, postawił swoje pierwsze kroki w stronę wolności na skraju lasu. Zatrzymał się na chwilę, odwrócił i spojrzał wstecz po raz ostatni. W tej chwili Marek zobaczył w jego oczach to samo zaufanie, które prowadziło ich przez ich niezwykłą podróż. Następnie, pewnym krokiem, młody niedźwiedź zniknął w dziczy, niosąc ze sobą niezwykłą historię przetrwania i niezłomną więź między człowiekiem a dzikim zwierzęciem.